Widzowie, dziś nagrywam sobie taką dość fajną gierkę, która nazywa się Fishing and Life. Mam nadzieję, że Wam się spodoba taka gra wędkarska. I właśnie zaczynamy. Już ustawiam tylko, można powiedzieć, kamerkę, żeby było dobrze. Nagrywam to z tableta, więc może coś tam być problem. Prawdopodobnie będzie kilka części tego filmu, bo na tablecie mam mało pamięci, ale dobra, już nie przedłużajmy. Ustawmy sobie to. O! Ustawiamy sobie. O, proszę bardzo. I zaczynamy sobie grać. Odpalamy sobie już gierkę. Zaczynamy nagrywać i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dziś zajmiemy się farmieniem pieniążków na bossa. Już generalnie tego bossa widziałem. Generalnie już dość sporo rzeczy przeszłem w tej grze, ale spróbujmy. Spróbujmy. Oj, coś próbuję. Dlaczego to jest odpalone? Dlaczego to nie jest odpalone? O. Dobrze, zaczynamy. Czy ja jestem na pewno w grze? Dobra, nie, jakiś problem jest z grą. A widzowie, gra już działa. Jesteśmy w gierce. Tak ona wygląda. Już jestem na generalnie dość sporym levelu w tej grze. Tam był 6G Shark. I zarzucamy sobie. Troszeczkę ciężko mi to tak nagrywać, można powiedzieć. Generalnie wszystkiego tutaj nie widać. O, spróbuję to przesunąć trochę, żeby było więcej widać. O, i teraz więcej widać. Czekajcie, ustawię się dobrze. O! Teraz tu widzimy jakieś duże ryby. Czekajcie, spróbuję to ogarnąć lepiej. O! Tu są Greenland Shark i takie rzeczy. I uwaga, uwaga. Wciągamy sobie bora. Nie wiem, czy będzie to dobre, że widać, ale próbuję wam zobaczyć, jak będzie wyglądała generalnie ta zasada. Dobra, mamy znowu już jakąś rybkę. To mam generalnie takie coś do zwijania i tak sobie zwijam. Ale już przestanę tego używać, bo chodzi o to, żeby to nagrywać. Bo nie będzie widać boków, bo całej niestety mi się nie uda tego ogarnąć. O nie? O! Mam tą rybę. Taką. Taką rybę. Zatrzymałem ją. O, mam ci jedynkę. 1 na 20 i 48 tysięcy. Zatrzymałem ją. Dobra.
Dobra, zatrzymałem ją. O, tego. Generalnie jest jeszcze czerwona wersja takiej ryby. I musimy złapać 70 takich czerwonych rybek jak ta, żeby odblokować tego bossa, co teraz mam złapać. Już go odblokowałem, ale wyszłem z gry, bo nie miałem kasy i mi zniknęła, więc no. Tak to, ale mam nadzieję, że się wam to spodoba. O, proszę bardzo. Zarzucamy. I nie będzie to długi filmik, taki króciutki, będą to filmy nagrywane generalnie na zapas. Oj, no złapałem coś lamusowatego, ale dobra tam no. Generalnie nie wiem, czy wiecie, to może się wydawać dość dziwne takie, ale zaraz postaram się dla was odpalić może jakąś fajną muzyczkę do filmu. Postaram się coś włączyć. Oj, złapałem znowu jakiegoś małego lamusa. Spróbujmy włączyć. O, tą taką, o. Nie wiem, czy to słyszycie. Oj. Dobra. Zajmujmy się gierką.
Develop feelings for Toronto.
Dobra.
Never do this to you, mate. I'm sorry.
Mam nadzieję, że będziecie to słyszeć.
We had a
Włączyłem właśnie panią kontrowersja. Dobra, łapiemy sobie taką rybkę. Generalnie to jest bardzo ciężko, bo muszę patrzeć w tablet. Mam dwa ekrany, więc mam bardzo ciężko widzieć grę. Nie wiem, czy słyszycie, ale włączyłem właśnie Palion kontrowersja. A to jest ta taka wersja, no tak. Dobra, ale zaraz powinno być. Dobra, niech będzie ten lamus. On jest lamusem, ale już niech będzie. Jak już jest, to już jest. Ale w sumie nawet nie jest jakoś źle z tym tabletem. Będzie kilka takich filmików.
Skoro nawet cię nie
Na zapas będzie nagrywał.
mam lepsze rzeczy do roboty, muszę robot zasuwam,
Dobra, słuchamy pioseneczki. Żeby jutro nie... Jesteśmy jak dziki.
Koty, masz pastor, to pokaż im. Pokaż teraz swoje kły! Chcieli mnie sprowadzić już na ziemię.
Dobra, słuchamy sobie.
Tego nie wyszło, dalej spełniam sny.
Słuchamy sobie pioseneczki. Ja w ogóle nie wiem, czy widzicie, ale na tym kanale zrobiłem już przeróbkę, można powiedzieć, tej piosenki.
Jestem dobry czy zły?
Dobra.
Disco, no to powiedz mi, jeśli jestem tylko już
Dobra, oj, mam tego lamusa.
Czekasz na to wszystko, jestem taki sam jak ty.
I dobra, i teraz generalnie tak.
Jestem taki sam jak ty.
Dobra, mamy tego, możemy go zatrzymać w sumie. Dobra.
Taki sam jak ty. Jestem taki sam jak ty. Jestem taki sam jak ty.
Dobra, mam tego.
Też mam czasem gorszy dzień i nie chce mi się wcale żyć. Ale pokazuję kły, no i znowu łapię piątkę.
Karpiem zapal. A murom daje to. Na to zasłużył.
Nigdy nie odwrócili się.
Wróciłeś.
Zawsze przy mnie byli, nawet kiedy było u mnie źle. Chociaż nigdy tak nie było.
Oj, wypływam przez przypadek łódką.
Ale każdy swoją miarą musi To, że ktoś na świecie gorzej ma od ciebie, to nie znaczy,
Teraz to posłuchamy sobie i wrócimy znowu do nagrywania filmika.
każdy tutaj czuje ból, każdy ze swoim sposobem na to, jak tu wytrzymać
Nie no, tego gnojka złapałem.
nawet
Ale dobra, tam trudno, już niech będzie.
mam lepsze rzeczy.
I to będzie taki luźny, można powiedzieć, odcineczek. Ja bym to zrobił generalnie wiele lepiej, ale że chcę to nagrać, to będzie trudno.
To pokaż ryj.
Ale będzie to jeszcze tak na pewno lepiej zrobione też.
Teraz
O, teraz jest dobrze.
ale nic.
Dobra, złapię już te wszystkie shrimpy, żeby później ich nie mieć z nimi problemu.
Duże prawo pić!
Jak
Dlatego, żeby głos, co to jest za cel? Wszystko kręci się mi w głowie, czy jestem dobry, czy zły? Czy ja króla disco? No to powiedz mi, jeśli superem i gram ciągle
Oj, wyszłem z gry przez przypadek. Czekajcie, wyszłem przez przypadek z gry.
jestem taki sam jak ty!
Oj.
Jestem taki sam jak ty!
Ruszyłem przez przypadek tabletem, czy moją taką gdzieś kamerą.
Jestem taki sam jak
Ale wiecie co?
Jestem taki sam jak ty!
Spróbuję to ustawić jakoś lepiej. Tam z laptopa widzieliście, muzyka leci.
Worek żywego tlen, Lela Osia, zielony Lambo.
O, i teraz będzie generalnie lepiej.
Życie to jest test, a z mózgu liczy sianko. Głupota rzecz, że się inwestować warto. Jestem taki sam jak ty! Jestem taki sam jak ty!
Generalnie będzie, wiecie, może też tu być słabo widać kolory w tej grze, ale to nic, to dlatego, że przez dwa urządzenia nagrywam. Ale mam nadzieję, że będzie fajnie. Bo nie wiem, czy widzicie kolory, ale jest teraz w tej grze taki, można powiedzieć, luźny wieczór. Ja nie wiem, czy wiecie albo nie wiecie, ale ja to mam w tej grze tak jakby opóźniony ekran w grze i te ryby niektóre wyglądają na czarne, ale te ryby są na przykład czerwone, czerwono-białe, także no. Ale mam nadzieję, że wam się będzie podobała taka seria. To jest taki mini przywitanie, już w tą grę grałem niedawno. Usunąłem przypadek bardzo ważną rzecz, którą muszę teraz wpisać na laptopie. Dobra, zarzucamy. Żeby teraz wpisać tą rzecz. Ruszyłem przypadek telefonem. Nie no, gnojek. Teraz generalnie włączę sobie filmik, który będę nagrywał po nagrywaniu tego filmiku.
Moi drodzy, patrzcie.
O, włączam sobie filmik taki. O, który będę oglądał po nagrywaniu. O. Dobra. To nie będzie jakiś generalnie długi film. Raczej będzie tak, że będą przygotowania. Ale jakoś próbuję to nagrać. Generalnie spróbuję zaraz może to nagrać. Mam generalnie taki pomysł, chwilka.
Chwilka, o. Spróbuję to ogarnąć. O. Nie wiem, przepraszam was bardzo za to, ale nagrywać jednym urządzeniem drugie urządzenie to jest naprawdę trudno. Spróbuję tu teraz coś dać. Pod spód. Nie wiem. O, tak będzie, o. No a wiecie co, nie wiem. Po prostu nie da się jakoś tego za bardzo zrobić. Spróbuję to odzoomować. Nie da się nie jeszcze mniejszego zooma? Nie da się, to jest najdalej, to kawalunię się oddalimy. Dobra. Nie, w sumie wiecie co, chyba ale ostatnio, wcześniej było lepiej. Nie wiem, to będzie taki film, taki troszeczkę nie bardzo profesjonalny, ale niestety nic wam nie poradzę. Pauzuję film, próbuję coś. Dobra widzowie, wykombinowałem, wsadziłem to do takiego kartona. Zatrzymujemy sobie to teraz. Może, oj. Będzie to teraz troszeczkę dla mnie ciężko sterować, ale za to będzie lepiej widać. Także no. Sterujemy sobie, szukamy. A jest w ogóle też noc w tej grze. Dobra, polujemy na przynętę. Ty jesteś, nie jesteś średni, o ciebie. Generalnie zaraz nie widzicie, ale tu jest generalnie mój palec. O! Teraz będziecie troszeczkę więcej widzieć. O! Dobra, znowu tego gnojka niestety złapałem, ale trudno. To jest generalnie taki sonar. Taki, że mogę taką wibrację i ryby tak przybawiać. Ale dobra, już przestańmy tak robić. Weźmy się za robotę. Jeszcze minutka. Dobra. Dobra, niech będzie ty. Jesteś troszeczkę z uselessem, ale... O, skrzynkę mam. No, ale już weźmy go. O. I będzie teraz generalnie tak fajnie. O, złapaliśmy. I teraz będzie taka właśnie gierka. Będzie taka, można powiedzieć, seria. Może wystartuje też się na jakimś innym urządzeniu, jak będę miał od zera. Coś w to raczej wątpię, więc zajmiemy się niedługo takimi może sekretnymi rzeczami. Bardziej takimi bossami, które już złapałem, ale za to